Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Putin. W dzisiejszym odcinku to jest taki odcinek taki o niczym, nie będzie prac polowych w nim, bo mamy już jesień. A jest to taki odcinek trochę informacyjny, trochę, trochę nie wiem, nie wiem co powiedzieć. Coś mówię na siłę, żeby, żeby nie było, że milczę przez cały odcinek. Chyba mi wychodzi. Jakoś ten odcinek nie będzie super realny. O, tego nie widziałem. Takiej skarpy. No, yy, skąd te pieniądze? Ktoś się spyta. No, sytuacja z poprzedniego odcinka nikt się nie spyta, bo nikt mnie nie ogląda. Yy, jadę w tej chwili po, po krowy i, i sobie zakupimy dwie krówki. Przynajmniej taki mam plan, żeby, żeby zakupić dwie krówki i no i będę próbował to wyżywić, bo, bo na polu sto czterdzieści sześć, to jest to nowe pole, to tam zrobiłem łąkę. To nawet będziemy mogli pojechać na to pole. Nie, myślę, żeby teraz jechać, ale teraz, teraz to mi się nie chce. Mamy jechać po krowy, to jedziemy po krowy. Kupujemy sobie te Holsteiny. Holstein, przenieść, przenieść. <gasps> Ona mieści, aha, ona mieści jedno. Ja myślę, że tu dwie mogę wpakować. To byśmy mieli z głowy. Wrócimy na gospodarstwo, to się też dowiecie, skąd są takie pieniądze. Nie chcę jakoś teraz mówić, bo nie chcę spoilerować. A tam pojadę. Ta krowa tu i tak nie umrze, nieważne co by się stało. A brakuje mi tego, żeby one miały jakieś animacje tu. Jakieś, żeby głową coś chociaż ruszały, żeby coś tam było w nich. Bo jednak w tych dużych takich, co są te oryginalne przyczepy. O, a no właśnie, wyszedł taki film yy, ostatnio na kanale Farminga. Ostatnio to on wyszedł chyba wczoraj, albo przedwczoraj. Wy to widzicie w, w niedzielę. To to wyszło chyba w piątek. Wyszedł film yy, ten, nie? Yy, podsumowanie Farminga dziewiętnastki. To może w końcu jakaś tam dwudziestka jedynka. Może. A może nadal będziemy się tłukli na tym i <laughs> Jakby jedno jest pewne. Ten serwer to tutaj wytrwa chyba do końca. Zanim dzisiaj zaczęliśmy grać, a już gramy cztery godziny jakoś, to zanim zaczęliśmy grać, kolega tylko mówi, zgadnijcie ile mamy godzin. Ja mówię, no nie wiem, nie mam pojęcia. Na poprzednim serwerze zrobiliśmy sezon i mieliśmy dziewięćdziesiąt godzin, a tutaj zrobiliśmy trzy sezony i mamy siedemdziesiąt osiem godzin. No, osiemdziesiąt godzin tutaj mamy. W życiu bym nie pomyślał. No jest otwarta ta brama, dobra. Boże. A jest, sąsiad łazi. Pierdol. Nie, nie, nie. To jest... Za trzecim razem, do trzech razy sztuka. No i się zablokowało wszystko. W prawdziwym życiu pociągnąłbym cały płot ze sobą, byłby spokój. No byłby spokój, no. I, i, i bym przejechał. Bo bym całą tą bramę wyrwał. <sighs> O. No, super. O, w końcu. W końcu coś się ruszyło. Tak samo jak z Farmingiem dziewiętnastką, który jest gównianie zoptymalizowany. Zobaczcie sobie to. F P S-y. Ja gdzieś, nie wiem, mogę wyjść gdzieś tu. Mogę popatrzeć się w niebo, mam... O, a mało mam tych klatek i tak. Na podstawowej mapie było z pięćdziesiąt, ale co się dziwić na takiej mapie. Na takiej dużej. No, no to tu mam po trzydzieści F P S-ów. Popatrzę się gdzieś tu, już mi się robi piętnaście. Ej, popatrzę się tam, to jest w ogóle koszmar, bo, bo tam są kostki sąsiada. On ma tych kostek tyle, że... Uuu. Boże, obwiązał krowę pasami. Tylko on by to zrobił. <laughs> Na pewno nie ucieknie, nie? Ja się dziwię, że ona mi nie wypadła przez taką małą barierkę.
Dlaczego to nie łapie? No jest trigger tam. Tak łapie, nie? Potwierdź. Yy. O, no i już się chyba wydało, co się stało. Tak, sprzedałem rzepak. Yy, przed chwilą właśnie. Było zapotrzebowanie, nadal jest. Na rzepak. Sprzedałem, dostałem pieniądze. No i pytanie, kupywać jeszcze jedną krowę? Czy jej nie kupywać? No byka za chwilę i tak będę pewnie sprzedawał. Właśnie to jest pytanie. Na pewno będę kupywał sobie kostkę siana, to jest pewne. Halo, klikam escape, co jest? O Boże, co się stało? Ej, lag jest. Co się stało? Nie mogę nic zrobić. Nic kompletnie. Czyli bugi na multiplayer. Czas zacząć. No nie wiem, dobra. Mm. Chciałem jeszcze raz pojechać po te krowy, ale będę musiał chyba farminga zresetować. No to to by było na tyle w tym odcinku. Na razie trzymajcie się, cześć.